Dzień dobry Państwu, Krzysztof Cugowski. Chcę zaprosić Państwa na swoją rozmowę w telewizji B I A dwadzieścia cztery. Zapraszam. Wszystko w białej dzień gdzie sprzed nie do gawędzi, jeszcze głębiej zapaść wstać. Późno, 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 późno. Późno jest, sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów.
Razem ze mną Krzysztof Cugowski. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Witamy serdecznie w stolicy Podlasia. Panie Krzysztofie, jest pan jednym z prekursorów rocka nad Wisłą. Potężny głos, skala głosu potężna i nie do podrobienia, czasami ponad typową pięciolinię. Rusza pan, czy jest pan w trakcie trasy, pięćdziesiąt pięć lat na scenie.
Mhm.
Jest to zapowiedź solowego albumu. Pierwszy singiel, bardzo interesujący, w bluesowym klimacie. Skąd ten pomysł, żeby jednak w bluesa, podążać w bluesa?
Nie wiem, pani, <clears throat> ja, ja wyszedłem od takiej muzyki, mało tego, początki Budki Suflera też, też były w takim, w takim anturażu. To nie jest nic, nic nadzwyczajnego ani, ani dziwnego. Mm, wtedy, no w pewnym sensie, w latach siedemdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych muzyka taka rock bluesowa była muzyką e, głównego nurtu.
Czyli taki powrót do korzeni.
To teraz to jest nisza, to ja sobie zdaję sprawę, ale kiedyś tak nie było. Także ja, ja zresztą na wielu płytach zamieszczam e, różne piosenki, które mają, mają swój background i w muzyce bluesowo, rhythm and bluesowej. Ja jestem fanem wielkim. No i niestety e, moich idoli jest, jest coraz mniej na tym świecie, także, także ale, ale ta muzyka na przykład w Ameryce ma się bardzo dobrze. U nas oczywiście nie, bo my mamy inne upodobania muzyczne, więc ale to w związku z tym, że płyta ta, którą w tej chwili promuję, pierwszy singiel, ten, o który pani mówi, płyta ma się, ma się ukazać czwartego września.
Co za nami, to przed nami. Mhm.
Tytuł jest Wiek to tylko liczba. I, i to jest płyta właśnie w takim, w takim, w takich klimatach, jeszcze dodatkowo mm, trochę funky, trochę, trochę takiego e, rhythm and bluesa. Takie, wie pani, to są wszystko, myśmy ustalili, że nagrywamy taką płytę, jaka nam się będzie podobała, bo, bo ja przecież nie aspiruję do, do list przebojów ani tego typu rzeczy, bo już myślę, że to jest, <clears throat> tego typu działania są za mną, także mogę, mogę sobie spokojnie nagrywać takie płyty, jakie, jakie, jakie lubię.
Mhm.
No a pozostaje jeszcze tylko mieć nadzieję, że, że jakaś tam część publiczności będzie, będzie też miała podobne zdanie jak ja.
Myślę, że ma. Dzisiaj spotykamy się akurat w Białymstoku przed pana koncertem. Jest tak, tak zwany sold out, czyli publiczność wypełniona co do jednego miejsca, więc jak najbardziej y, ludzie czekają na takie piosenki.
Miło mi bardzo.
I panie Krzysztofie, jestem przekonana, że to też nie są tylko osoby czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, ale też przychodzi dużo osób dwadzieścia plus i trzydzieści plus na pana koncerty.
Ja jestem, ja jestem otwarty na wszystko, na, na każdy przedział wiekowy.
<laughs>
Bardzo jest mi miło, jeżeli młodzi ludzie przychodzą na, na moje koncerty, no bo prawda, ci, ci starsi to no jakby z automatu pamiętają jeszcze e, czasy swojej młodości i to jest zrozumiałe. Ja, ja jestem podobnie słuchaczem muzyki i moi, moi idoli, idol, idole także niestety coraz mniej ich na tym świecie, ale, ale jeszcze, jeszcze kilku żyje i e, no, wie pani, <laughs> wie pani, ja zaczynałem od, od y, pierwszy koncert, na jakim byłem y, zachodniego zespołu, e, to był w sześćdziesiątym piątym roku zespół Artwoods, to taka, a, tam grał na, na perkusji Keith Hartley, bardzo znany, potem bardzo znany perkusista, i Jon Lord na Hammondzie, który potem przez wiele lat był podporą Deep Purple, także to był bardzo dobry zespół i oni grali właśnie takiego brytyjskiego rhythm and bluesa i to dla mnie było szok.
A jacy to są idole? Kto to jest, jeżeli możemy zdradzić?
Grali zresztą <clears throat> w Hali Gwardii w Warszawie na ringu. Bardzo ciekawe. Eee,
A jeśli mówimy o tym amerykańskim bluesie, tych in-, amerykańskich inspiracjach, to czuć też gdzieś ducha B B Kinga w tym wszystkim?
ja pani, no, w jakimś sensie, pani, ja jestem mimo wszystko, zaczynałem od tego, od tego rhythm and bluesa brytyjskiego i czy, czy John Mayall, czy, czy potem Cream, Hendrix, to są wszystko wykonawcy, którzy są bliżej lub dalej, ale, ale związani z muzyką bluesową. I także tutaj, tutaj jak ja właściwie zacząłem słuchać muzyki amerykańskiej, bluesowej w następnym, od, w następnym, w następnej kolejności. Także Poza tym, wie pani, amerykańscy bluesmeni, zwłaszcza czarni, oni świetnie śpiewają, ale nie zawsze dobrze grają.
Mhm.
Taka jest zasada. To tutaj, tutaj biali, wydaje mi się, są bardziej sprawni na instrumentach. Nie, nie, nie oczywiście to nie generalizujemy, ale, ale z, takich, z tego takiego tak zwanego młodszego pokolenia, bo, bo Robert Cray jest przecież już takim panem sześćdziesięcioparoletnim, bliżej siedemdziesiątki, ale to jeszcze, to już jest młodsze pokolenie, nie, nie po kolei Muddy Watersa, czy B B Kinga, czy, czy Buddy Guy'a, bo to są, to są już tacy panowie bardzo w poważnym wieku.
Mhm.
Także ja słucham, słucham tego do dzisiaj. Jest trochę młodych wykonawców, którzy grają podobną muzykę. E, oczywiście ten, ten, ten rhythm and blues i blues współczesny jest troszkę inny, bo, bo jest, znacznie zmieniło się wszystko w sekcji rytmicznej, czyli bębny z basem.
Mhm. Czyli to jest kwestia aranżacji przede wszystkim?
Tak, tak, ale generalnie w ogóle, w ogóle to się wszystko, ten blues amerykański lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych był taki bardzo siermiężny i, i oni, oni nawet specjalnie się nie przejmowali e, jakimś formą tego, że, że, że prawda, jak się gra e, akordy, no to, to im to zupełnie nie przeszkadzało. Zmieniali sobie to w dowolny sposób. Taki, tacy byli i w tym była zresztą ich siła. Także współcześnie jest kilka, kilku bardzo wybitnych wykonawców, którzy jeszcze grają. Jest taki amerykański zespół Government Mule. No to on też nie jest, nie jest, to, to nie są nastolatkowie. To już też są bardzo, bardzo poważnie wiekowo.
Nieco starsi nastolatkowie, tak też to można ująć.
Ale, ale tak to jest. No. Także, także tutaj na szczęście na świecie tego, tego rodzaju muzyki nie brakuje. U nas jest z tym no, zdecydowanie gorzej, ponieważ no, nie ma się co oszukiwać, publiczność u nas nie jest jakimś wielkim fanem tego.
U nas może ta muzyka nie jest w tak zwanym mainstreamie, bo jednak za granicą mainstream też wiąże się z jakością, a jakość i popularność, no tutaj chyba nie możemy znaku równości postawić.
Ale wie pani, tam też nie jest w mainstreamie, tylko, tylko wie pani, rynek w Stanach wszystkiego, a rynek w Polsce, no to, to nie porównujmy tego.
Mhm.
Tam, tam nawet coś, rodzaj muzyki, który jest niszą, to jest, to jest taki rodzaj muzyki, z których ludzie normalnie przyzwoicie żyją. A u nas nisza to jest naprawdę nisza i, i <laughs> no tak, tak, tak.
Słuchają jednostki niestety, ale tak jest.
Także, ale no dobrze, no tak jest. Zobaczymy. Płyta we wrześniu, zobaczymy, czy, czy będzie miała wzięcie. Ja oczywiście nie, tutaj nie, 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 nie.
Pierwszy singiel w platformach streamingowych od ponad miesiąca już jest.
No, no zobacz, no tak.
Z teledyskiem, opatrzony teledyskiem.
No, jeszcze do, do wydania płyty będą jeszcze dwa single.
Drugi taki, drugi,
Ale pierwszy singiel jest z tekstem pana Andrzeja Mogielnickiego, czyli y, autor tekstów od ponad dekad, jeden z najlepszych autorów tekstów.
no, no tak, no tak, zdecydowanie. Na, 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 na tej płycie w ogóle są, są ludzie, którzy potrafią pisać, bo e, część tekstów jest Andrzeja, część tekstów jest Wojtka Byrskiego, to jest młodszego znacznie pokolenia e, autor.
Mhm.
E, Andrzej Sikorowski też ma, też ma swoje, jesteśmy zaprzyjaźnieni, więc, więc to są zupełnie... Mój najmłodszy syn Krzyś, Krzysio też napisał dwa teksty, także mamy takie różne, wielopokoleniowe są.
Ciekawe, <laughs> właśnie, wielopokoleniowe kolaboracje. A to jest bardzo ciekawe. A kiedy możemy się spodziewać kolejnych singli?
To już nie ode mnie zależy, to wydawca. Do wydania płyty będą trzy, czyli jeszcze będą, jeszcze będą dwa. Drugi jest taki bardzo, bardzo funkowy, ale też, też o takim, o takim zacięciu rytmem bluesowym, ale dużo, dużo funkowej muzyki z sekcją dętą. No takie, takie rzeczy, jakie lubię.
A jeśli chodzi,
Zostać aż świt, zostać jeszcze. Wszystko z siebie dałaś mi oddech. Oddech lepsze sny.
mhm. A jeśli chodzi o muzykę, to tutaj też tą muzykę współ, współtworzą instrumentaliści z pana zespołu, z którymi pan współpracuje od kilku lat już.
To znaczy tak, tak, tak. Jest, jest, jest kilka rzeczy jest Jacka Królika, kilka rzeczy jest Roberta Kubiszyna. Ehm, oprócz tego są też, to są też rzeczy zewnętrzne, ale ich jest niewiele, bo um, y, dwie kompozycje są, są Michała Grymuzy. Zresztą
Czyli pierwszy singiel, o którym wspominaliśmy.
pierwszy singiel tak. I jeden, jeden utwór jest Wojtka Olszaka, który oprócz tego jest, jest głównym producentem płyty i, i człowiekiem, który, który tę płytę nagrał, zmiksował i zrobił wszystko. I muszę przyznać, że to jest mm, obok tego, że zagrane jest porządnie i tak dalej, to, to jeżeli chodzi o, o poziom nagrania techniczny, jest na najwyższym poziomie. U nas na pewno bez, to, to się rzadko zdarza. Tak, tak, także bardzo jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
Troszkę nam się ta płyta e, jakby przesunęła w czasie. Ona miała być w ubiegłym roku, ale z różnych powodów mieliśmy tam różne zawirowania. Nie, od, nie z naszej, nie z naszej y, winy, także
Niezależnie od państwa. Mhm.
Jest tak. Zresztą, wie pani, ja się na dobrą sprawę nie mam gdzie spieszyć. No. <laughs>
<laughs> A jeśli mówimy o tytule Wiek to tylko liczba, taki trochę y, przewrotny tytuł.
Tak.
Tutaj pan puszcza oko do słuchaczy,
A, ja wiem, na pewno tak, wie pani, no, <clears throat> no bo tak, bo tak w sumie jest. No, to,
bo to jest, możemy powiedzieć, że to jest czas na podsumowanie, ale jednak pięćdziesiąt pięć lat na, na scenie, to te podsumowania mogą nawet być po roku twórczości, prawda?
no wie pani, to ludzie tyle nie żyją, a, a co, co im, <laughs> ja wiem, ja wiem.
Coraz dłużej, że jest odpowiednia dieta. <laughs>
W każdym razie, wie pani, no, należy mieć nadzieję, że, że Stwórca nas tutaj mnie utrzyma jeszcze jakiś czas po tej stronie. Tyle.
A ten rok jest dosyć intensywny, bo jesteśmy na półmetku tego roku, jest czerwiec, a jednak jeszcze do końca roku jest kilka miast na trasie.
No, ja grywam poza, poza oczywiście dwudziestym rokiem, który był oczywi-, z oczywistych względów e, taki, no, jaki był, bo to był, ja gram, gram za dużo, ale to z moim menadżerem trzeba się dogadać, żeby się uspokoił.
Mhm. Ale jeśli mówimy o dwutysięcznym, o dwu-, o dwa tysiące dwudziestym roku, o którym pan wspomniał, no to wtedy też została wydana płyta pięćdziesiąt na siedemdziesiąt.
Tak, no i właśnie tutaj była taka sytuacja, że myśmy nie mogli przeprowadzić ani żadnej kampanii, nic. I czekaliśmy, że to się może coś zmieni, ale, ale do połowy roku czekaliśmy i okazało się, że się nic nie zmieni, więc wydaliśmy ją w taki sposób, jak, jak to de facto bez promocji, ale okazało się, że tak, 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 tak.
Poradziła sobie całkiem nieźle, bo też składa się z dwóch części, tak? Pierwsze to jest te czternaście utworów bodajże, czyli te utwory, które pan ukochał najbardziej.
To jest, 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 dwie płyty są, na jednej jest, jest koncert nagrany w Radio Lublin, a druga jest płytą akustyczną, studyjną. Także no jest tam wszystko właściwie, co, co bym chciał, żeby ludzie zapamiętali z tego, z tego mojego repertuaru pięćdziesięcioletniego. <laughs>
Są może utwory wybrane nieoczywiste, znaczy oczywiste dla pana, bo te, które są najbliższe pana sercu, ale na przykład takich utworów typowo szlagierowych, które znane są z radia, chociażby takie tango. No, na tej trackliście nie ma.
Nie, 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 nie. Ja, wie pani, ja doszedłem do, do, do wniosku, że są rzeczy, które, które oczywiście spowodowały różne, różne konsekwencje. Takie tango, Bal Wszystkich Świętych, to były utwory, które spowodowały, że myśmy nareszcie zarobili trochę pieniędzy, których, których wcześniej nie udawało się.
Czyli typowy mainstream, o którym wspomnieliśmy.
Stali się tak, staliśmy się znanym zespołem u wszystkich, bo to były, bo to były piosenki dla wszystkich. Od, od dzieci przez, prawda, dorosłych do, do starców. I, i tyle. Ja mam absolutny szacunek do tego, bo to jakby zupełnie zmieniło moją, moją sytuację życiową, ale też spowodowało, że myśmy stracili charyzmę zespołu rockowego. Taka jest prawda. To mm, zawsze, zawsze trzeba, zawsze trzeba, wiadomo, że muszą być jakieś, jakieś a, no, jakaś cena różnych rzeczy.
A jak wspomnieliśmy, jest pan jednym z prekursorów rocka.
I, i tak to z reguły bywa, że jeżeli się, jeżeli się nagrywa coś, coś bardzo, bardzo popularnego, to traci się coś innego. Także ja absolutnie z jednej strony szanuję te, te utwory, które spowodowały, że troszkę zmieniło się moje życie finansowe. Natomiast w momencie, kiedy, kiedy mam decydować o tym, co gram, a, a kiedy jestem sam, to ja decyduję, co gram, to, to wybieram inne. Także mm, tych rzeczy...
Te utwory, które dla pana szczególnie coś znaczą, tak?
Tak, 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 tak.
Tam jest chociażby na tej liście Nowa Wieża Babel.
Także... No tak, nie, no to w ogóle, to w ogóle jest tak genialny tekst, a Andrzej go napisał przecież bardzo wiele lat temu, bo to, bo to jest, tak, to jest z dziewięćdziesiątego siódmego roku przecież z płyty Nic nie boli tak jak życie, to już dwadzieścia siedem lat temu.
Wybitny tekst. I aktualny, niestety boleśnie aktualny.
I to jest tak, i to jest z tamtej... Wie pani, takie tango przykryło kilka bardzo dobrych utworów, które były na tej płycie. Ale to naturalna rzecz, że jak się ma mega przebój, to, to inne rzeczy na, na, na takiej płycie to one znikają. I, i tak było właśnie z Wieżą Babel. A tekst jest fantastyczny.
Tak, ale jednak pięćdziesiąt pięć lat na scenie świadczy o tym, że nie tylko ten jeden przebój utarł się w świadomości widzów, słuchaczy, tak, tylko że tych przebojów jest masa, no ponad piętnaście płyt.
Wie pani, ja myślę, że po nas, po mnie też, zostaną te pierwsze dwie płyty. To, to my sprawdzamy teraz to na koncertach. Te dwie, te utwory z tych dwóch pierwszych płyt to są rzeczy, które zostaną na stałe w tym kanonie muzyki rockowej polskiej.
Mówi pan o samym początku, czyli cień, cień Wielkiej Góry.
Tak, tak, jest taki samotny dom memu miastu nad to, także to o, teraz się okazuje, co jest, co jest prawdą, a co, a co nie jest. Także, bo ludzie, więc z mega hitami to jest tak zawsze, że one są, one są jak błysk, bo są, natychmiast się zapalają ogromnym płomieniem i potem, potem gasną, a potem często są zapominane.
Se- sezonowość, która niestety często z tej pamięci ludzkiej po prostu wylatuje.
Tak, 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 tak to bywa. Ale, to, ale tym razem to, to ta sezonowość spowodowała, że, że myśmy po prostu no, w innej rzeczywistości finansowej staliśmy się. No. Bo to nie było jakoś, nie pani, P R L to było takie, nie, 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 to po P R L-u nie będę rozmawiał, bo ja nie, nie chcę. Wystarczy, wystarczy, że przeżyłem cały P R L, to w zdrowiu, także to chwała Bogu. E, wracając do tego, także W tej chwili gram dokładnie to, co, na co mam ochotę. Repertuar taki, jaki, jaki mo-, wiele może być zaskoczenia w doborze piosenek też. Gram rzeczy, które nie były popularne na przykład kiedyś, a teraz okazuje się, że, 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 nie, że, że powinny być i są.
Mhm.
Także
Ale chyba atrybut sztuki to jest właśnie to zaskoczenie. Powinien być jak, powinno być jak najbardziej.
no tak, ale to wie pani, tak jak mówię, e, okazuje się, że, że wbrew pozorom te rzeczy, które były w danym okresie bardzo popularne, to potem po, kiedy mija jedna, dziesięć, dwadzieścia, czy dwadzieścia siedem, czy trzydzieści lat, to okazuje się, że, że nas aktualnie nie są i, i, i ludzie to zupełnie inaczej odbierają. Także naprawdę to, to trzeba, myśmy dosyć konsekwentnie zbudowali taki, taki repertuar, który zupełnie omija te, te takie bardzo znane wszystkim piosenki i okazuje się, że nic złego się nie dzieje.
Z niecierpliwością czekamy na nową płytę, która na początku września się ukaże i która na pewno udowodni, że wiek to jest tylko liczba, jestem przekonana.
I ja także. No i jestem, mam nadzieję.
<laughs> Panie Krzysztofie, czego panu życzyć?
<laughs> Zdrowia.
Zdrowia. To zdrowia przede wszystkim, żebyśmy spotykali się w Białymstoku jak najczęściej.
Tak, tylko resztę to. A zdecydowanie z przyjemnością.
Zapraszamy serdecznie. Piękna opera i Filharmonia Podlaska.
Tak, wiem. Bardzo, bardzo dziękuję i, i z przyjemnością odwiedzam Państwa. Gram, grałem w Białymstoku wielokrotnie.
Dziękujemy za spotkanie i wszystkiego dobrego.
Ja dziękuję. Dziękuję bardzo. To ja, to dla ciebie gra twoje radio. To ja, to dla ciebie gra twoje radio. Najnowsze wiadomości, codziennie nowi goście w to. Nie musisz się ubierać, nie musisz drzwi otwierać, to to ja, to dla ciebie gra twoje radio. To ja, to dla ciebie gra twoje radio. Leje ci do uszu rozkosz taką, jakiej nie znał nikt. To ja, to dla ciebie gra twoje radio.